Rozdział trzeci. O ile podróż w jedną stronę odbywała się spokojnie i niefrasobliwie, o tyle droga powrotna zaczęła się pod złym znakiem. Już z Kadyksu sygnalizowano silną falę. Na szerokości zaś Oporto ocean rozhulał się na dobre. Z lewej burty fale raz po raz zamiatały przód okrętu. Z pokładu znikły leżaki. Dziób Sarmatii w miarowych pochyleniach zanurzał się aż po otwory kotwiczne, a wówczas rufa wznosiła się wysoko, by znów opaść. Bryzgi piany uderzały w okna kabin pierwszej klasy, sięgały w silniejszych porywach wiatru aż do mostku kapitańskiego. W kadłubie skrzypiało od uderzeń bałwanów. Na szerokości Cap Finisterre niebo pokryło się chmurami. Wicher wzmógł się, wyjąc wściekle w olinowaniu masztów. Pasażerowie zaczęli chorować. Runicki obudził się z silnym bólem głowy. Przypisywał to początkowo nadmiarowi wypitej w Sewilli Malagi. Dopiero gdy przez firanki dojrzał tańczące morze, zrozumiał, co się stało. W niewyraźnym samopoczuciu zaczął się ubierać. Niepodobna było utrzymać się na nogach. Dlatego też zrezygnował z golenia się i kąpieli, chociaż z przyjemnością zanurzyłby się w zimnej wodzie. W jadalni stoły były pokryte ramami, w których pobrzękiwały szklanki i stukały talerze. Zataczając się, dobrnął do swego miejsca. Było już dość późno, a pomimo to większość nakryć pozostawała nietknięta. Chorują, pomyślał. Lecz jednocześnie powziął postanowienie. Ja się nie dam. Musiał wytrwać. Zbyt wielu osobom, przede wszystkim Magdzie, mówił, że nie podlega chorobie morskiej. Zresztą czuł tylko ból głowy i coś niewyraźnego w dołku. Przełknąwszy pośpiesznie filiżankę kawy i bułkę z wędliną, Ksawery czym prędzej wyszedł na pokład w przeświadczeniu, że świeże powietrze najskuteczniej powstrzyma przykre objawy. Na chwilę tylko wpadł do kabiny.